Mijają kolejne miesiące nauki zdalnej. Wirus nie słabnie. Podjęto kroki, by bezpiecznie przywrócić nauczanie stacjonarne. Nauczyciele i pracownicy klas jeden trzy będą mogli poddać się bezpłatnym testom na COVID dziewiętnaście. Wszystko to w ramach przygotowań do powrotu najmłodszych uczniów do szkół. Akcja potrwa od jedenastego do piętnastego stycznia. Zgodnie z decyzją ministerstwa uczniowie jeden trzy wrócą do szkół osiemnastego stycznia.
Nauczyciele, oni są bardzo zainteresowani. No i na razie, na razie tak te, tak te zgłoszenia wyglądają. Mogę jeszcze dodać, że na terenie powiatu kutnowskiego jest jeden punkt wymazowy, to jest przy szpitalu, drive-thru. I do tego punktu według ustalonego już harmonogramu wspólnie z dyrekcją szkół i powiatową stacją kierowane są osoby z tych placówek.
Przez dwa dni przetestowano ponad połowę nauczycieli klas jeden trzy. Opinie o celowości badań są różne.
Około połowa pracowników szkół, czyli nauczycieli, to jest dokładnie pięćdziesiąt dziewięć procent, a pracowników obsługi czterdzieści trzy procent jest zainteresowanych tymi testami. Część z tych osób szacuje, że aby takie testy były skuteczne, to powinny być zre-, no, zrealizowane czy wdrożone przynajmniej kilka razy i stąd część osób się tylko zdecydowała. Myślę, że to na pewno pomoże tym osobom, które się na to zdecydowały, w poczuciu, w podniesieniu poczucia bezpieczeństwa i myślę, że również i rodzice mogą się poczuć pod tym względem bardziej bezpieczni. To na to zwracano nam wcześniej uwagę, przynajmniej część osób zwraca uwagę, że nauczyciele powinni być badani i nauczyciele skorzystają zatem z tej możliwości, więc jest to ważne i cenne, że przynajmniej te osoby będą wiedziały, czy w obecnej chwili ich stan zdrowia jest taki, aby umożliwiał podjęcie pracy.
Nauczyciele przedszkoli nie muszą wracać do nauki stacjonarnej, ponieważ nieprzerwanie ją prowadzą. Bezpłatnymi testami jednak nie zostali objęci.
Sytuacja w przedszkolach jest obecnie dość stabilna. Ja przypomnę, że na przestrzeni ostatnich dwóch miesięcy frekwencja w przedszkolach to była około siedemdziesiąt pięć procent, a więc dosyć wysoka. Teraz w czasie ferii jest nieco niższa, bo, bo prawie czterdzieści procent. Tym niemniej nie mamy tam do czynienia z sytuacją, która by była jakaś szczególnie trudna. Obecnie jest bodajże jedna osoba, która choruje, a więc tak naprawdę dziewięćdziesiąt dziewięć procent pracowników przedszkoli to są osoby zdrowe i osoby, które Jak powiem, nie, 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 nie zgłaszają tutaj żadnych dolegliwości. Na pewno lepszym rozwiązaniem by było, gdyby tego typu testy istniały, ale w naszych warunkach, polskich warunkach, nie ma decyzji rządu dotyczących masowych badań nauczycieli, tak jak to ma miejsce w niektórych krajach. W związku z tym również w przedszkolach takie badania nie zostały podjęte.
Nie tylko dzieci chcą już wrócić do szkół i do rówieśników. Również nauczyciele wyczekują powrotu do uczniów. Choć nie brakuje i takich, którzy nie są zadowoleni z rodzaju zaproponowanego im testu. Wielu nauczycieli wolałoby się zaszczepić niż testować, lecz rząd tego nie przewiduje z racji małej ilości dostępnych dawek.
Chciałam jak najszybciej wrócić do pracy. E, No mam nadzieję, że dzięki temu dzieci i rodzice będą się czuli bezpieczniej, e, jeżeli będziemy wszyscy wiedzieć, że jestem zdrowa, tak?
Czego najbardziej pani brakuje na nauczaniu zdalnym?
No przede wszystkim, zwłaszcza jeśli chodzi o te najmłodsze dzieci, no to takiej relacji, kontaktu między nauczycielem a uczniem, e, też relacji między uczniami, e, możliwości spotkania się, e, nawiązywania przyjaźni między dziećmi. Myślę, że tego najbardziej brakuje wszystkim uczniom, e, no i nam, nauczycielom również.
Badania są dobrowolne i bezpłatne. Jeśli nauczyciel nie ma żadnych objawów choroby i nie zdecyduje się na test, będzie mógł wrócić do nauczania, które w klasach jeden trzy ruszy niebawem.
Więc ze względów czysto merytorycznych, pedagogicznych, dobrze, że dzieci wracają do szkół, ponieważ zdalna edukacja nie jest tym rozwiązaniem, które na dłuższą metę może przynosić konkretne, wymierne efekty. I, i, i ze względów czysto merytorycznych na pewno dobrze. Te dzieci pracują, czy nauka w przypadku klas jeden trzy jest prowadzona w ramach poszczególnych oddziałów. Te dzieci nie wychodzą na przerwę na zewnątrz, nie, niekoniecznie muszą wychodzić na przerwę na zewnątrz. W związku z tym nie mamy tutaj tak dużego kontaktu dzieci ze sobą, jak to ma miejsce w przypadku klas starszych. Więc poziom bezpieczeństwa jest może no, nie taki stuprocentowy, ale, ale to przypomina trochę to, co jest obecnie w przedszkolach, gdzie dzieci funkcjonują w ramach poszczególnych oddziałów i nie dochodzi do mieszania się tych oddziałów. Dla nas najważniejsze jest to, abyśmy w szkołach takie warunki do funkcjonowania oddziałów zapewnili, aby ryzyko zachorowania ograniczyć do minimum i w tym zakresie sądzę, że nasze, czy sądzę, jestem przekonany, że nasze szkoły takie minimum spełniają. Ja mogę tylko życzyć sobie i szkołom, i rodzicom, i dzieciom, aby tych zachorowań nie było.